Pragnę najserdeczniej powitać wszystkich słuchaczy Radia Koncao w moim kolejnym muzycznym felietonie. Przed mikrofonem Agata Zakrzewska. Tak się złożyło, że powyższe słowa powiedziałam dzisiaj do Was po raz 50. Dlatego z racji tak zacnego jubileuszu absolutnie muszę ze swojej perspektywy opisać Wam jeden z moich utworów życia. Wybrałam kompozycję zatytułowaną Com uczynił z repertuaru jednego z najwybitniejszych rodzimych twórców Czesława Niemena. Com uczynił jest umuzycznieniem wiersza znakomitego poety Bolesława Leśmiana. Wiersz Com uczynił, żeś nagle pobladła ukazał się w wydanym pośmiertnie tomiku poety zatytułowanym Dziejba Leśna. Natomiast Com uczynił jako utwór zasilił dwupłytowy album Czesława Niemena wydany w 1973 roku. Najpierw zatytułowany Vol 1, Vol 2, natomiast kiedy Czesław Niemen reedytował swoje płyty, przechrzcił tę płytę na Marionetki od jednej z piosenek. Tekstowo mowa tutaj o wygasaniu miłosnego uczucia. Jak z kolei odpowiada na to muzyka? Dla mnie jest to prawie 8 minut prawdziwej, dźwiękowej magii. Jest to bardzo ciekawy okres twórczości Czesława Niemena, pełen awangardowych poszukiwań. W tychże poszukiwaniach wspierali wówczas wokalistę znakomici muzycy zespołu SBB, a więc Józef Skrzek, Antymos Apostolis oraz Jerzy Piotrowski, a także znakomity awangardowy kontrabasista Helmut Nadolski oraz trębacz Andrzej Przybielski. Najpierw dociera do nas rozłożony gitarowy akord, zagrany arpeggio, a więc na sposób harfowy. Brzmi on bardzo intrygująco. Ów akord solidnie zaznacza swoją obecność w ramach wstępu instrumentalnego. Oprócz niego słychać kontrabasowe szmery, powoli wybrzmiewające dźwięki trąbki i gitarową melodię złożoną z dwóch motywów. Pierwszy opadający, drugi natomiast wznoszący. Razem układa się to w taką melodię.
Z czasem ta melodia ulega transformacjom, bowiem rozbrzmiewa wyżej, jednakże jej wyjściowa wersja jest właśnie taka, jak zdołałam Wam zaprezentować. Mroczne dźwięki instrumentalnego wstępu rozjaśnia takie oto współbrzmienie. Zwiastuje ono zupełnie nową muzyczną myśl, bowiem nadchodzi partia wokalna. Co mu czynił? Już w pierwszych tytułowych słowach pojawia się jedna z najbardziej charakterystycznych cech, jeśli chodzi o wokal Czesława Niemena. Rozłożyste, kunsztowne ozdobniki, a więc tak zwane melizmaty. I tutaj mamy właśnie pierwszy z nich. Co mu czynił? I od razu mówię, nie ostatni, bowiem dalej partia wokalna prezentuje się tak. Żeś nagle pobladła, com zaszeptał, żeś wszystko odgadła. I później słyszymy uroczyste gitarowe akordy. Dalej następuje moim zdaniem najbardziej śpiewny fragment w całym utworze. Melodia wokalna rozbrzmiewa przy akompaniamencie rozłożonych akordów gitary oraz przy rozedrganych dźwiękach kontrabasu. Jakże milcząc spoglądasz na drogę, kochać ciebie nie mogę, nie mogę, nie mogę, nie mogę, nie mogę. Kiedy wokalista tak gorliwie wykonuje słowa nie mogę, absolutnie nie mogę mu nie uwierzyć w ten głęboki przekaz. I następnie kontynuowana jest ta jakże śpiewna melodia. Wieczór słońca zdmuchuje rozniete, nie te usta i oczy już nie te. I słyszymy uroczyste akordy. Od słów wieczór słońca zdmuchuje rozniete słychać także perkusyjne szmery. Ale perkusja rozbłyskuje w pełnej krasie dopiero od kolejnego fragmentu, który nawiązuje ściśle do tego, co słyszeliśmy na początku. Drzewa szumią i szumią nad nami, gałęziami, gałęziami.
I znów uroczyste klawiszowe akordy. Powtarzają się one kilkakrotnie i nagle docierają do nas wirtuozowskie, perkusyjne uderzenia, które zwiastują zupełnie nowy fragment, moim zdaniem najbardziej ekspresyjny. Wokalista barwnie dialoguje ze współbrzmieniami organów Hammonda. Pozwolę sobie zaintonować Wam sam początek. Ten ci jestem, co idzie doliną z inną Bogu wiadomą dziewczyną. Znów jakże efektowne melizmaty, ponadto po słowie doliną wokalista wykonuje charakterystyczny gardłowy przydźwięk, w który polecam się Wam wsłuchać. Dalej występuje moim zdaniem najbardziej śpiewny fragment w całym utworze. A ty idziesz w ślad za mną bez wiary. I tutaj mała dygresja. Wspomniałam, że jedną z najbardziej charakterystycznych cech wokalu Czesława Niemena są rozłożyste melizmaty. Ponadto warto wspomnieć także o kresowym L, chociażby w słowie uczynił, a także o spłaszczaniu samogłosek. I właśnie w tym lirycznym fragmencie mamy spłaszczone samogłoski. A ty idziesz w ślad za mną bez wiary. A oraz Y. Ponadto następuje zmiękczenie głoski I, bowiem słychać a ty idziesz. Brzmi to moim zdaniem niezwykle urokliwie. Tak to właśnie płynie sobie muzyczny dialog pomiędzy wokalistą a współbrzmieniami organów Hammonda. I to wszystko dąży do wewnętrznej kulminacji. Kiedy to wokalista coraz wyżej powtarza słowo warkoczami. Słychać efektowne perkusyjne grzmoty i nagle w trzeciej minucie i 35 sekundzie pojawia się skowyt Czesława Niemena, piskliwie rozbrzmiewający na tym dźwięku. Jest to moim zdaniem absolutnie wyjątkowy fragment całego utworu. Jeszcze jedna mała dygresja, tym razem odnośnie do warstwy literackiej. Pojawia się ciekawy neologizm. Pylną drogę. Pylną, a więc pokrytą pyłem. Brzmi ów neologizm moim zdaniem niezwykle dźwięcznie i intrygująco.
Gdy wybrzmi ten niesamowicie efektowny wokalny skowyt, słyszymy zupełnie nową muzyczną myśl. W pełni instrumentalną. Pojawiają się solowe popisy. Najpierw trąbki. Trąbka brzmi tutaj niezwykle śpiewnie, dźwięki powoli wybrzmiewają, nie brakuje im jednak dostojnej ostrości. Z kolei organy Hammonda brzmią z lekka orientalnie. Tak prezentuje się sam początek. Ale później solo organów Hammonda ewoluuje, zachwycając niewiarygodną wirtuozerią. Zarówno popisy trąbki, jak i klawiszy trzyma w ryzach charakterystyczny czterodźwiękowy motyw. Nawet słychać tutaj tryton, czyli Diabolus in Musica, mroczną odległość pomiędzy dźwiękami, o której wspominałam Wam przy okazji utworu Starless oraz przy okazji kompozycji Trawiaste Przywidzenia. Przyznam, że ten czterodźwiękowy motyw budzi moje skojarzenia z metrykalnie młodszym od Com uczynił utworem Shine On You Crazy Diamond zespołu Pink Floyd. Tutaj również mamy czterodźwiękową melodię. Wprawdzie złożoną z dwóch wznoszących, a nie opadających motywów, ale takie skojarzenie kiedyś podczas słuchania dopadło mnie i mimo że wiem, że nie ma mowy tutaj o inspiracji, to jednak dostrzegłam taką drobniutką paralelę. Motyw, który zagrałam już kilkakrotnie, ewoluuje i rozbrzmiewa coraz wyżej. W końcu słyszymy go w wyjściowej tonacji, a następnie słychać rozedrgane dźwięki basu, który podkreśla główny dźwięk tonacji zasadniczej. Dalej naszym uszom ukazuje się znajome, jasne współbrzmienie i powraca początkowy fragment. Co mu czynił? Jeśli chodzi o detale wykonawcze, to zmienia się przez moment melodia, bowiem poprzednio mieliśmy kochać ciebie nie mogę, a tutaj mamy kochać ciebie nie mogę. Taki drobny detal, a jakże urokliwy.
Znów słychać intrygujący ozdobnik na słowie gałęziami. I później mamy coś w rodzaju muzycznej sinusoidy. Wokalista najpierw coraz wyżej, a później coraz niżej powtarza słowo gałęziami, przepięknie je upiększając ozdobnikami. W trakcie tych powtórzeń słychać chwytającą za serce melodię gitary. I później jeszcze przez chwilę pojawiają się ornamenty na słowie gałęziami. Zachwyca mnie samo zakończenie. Ami. Bardzo orientalne, bowiem pełne najmniejszych odległości pomiędzy dźwiękami, czyli tak zwanych półtonów. Słyszymy jeszcze tylko szum kontrabasu. Kontrabas szumi niczym te gałęzie drzew, o których tak pięknie napisał Bolesław Leśmian i o których tak niezwykle sugestywnie śpiewał Czesław Niemen w utworze Com uczynił. Jestem jak zwykle niezmiernie ciekawa, drodzy słuchacze Radia Koncao, jak podoba Wam się ten magiczny utwór, trudny w odbiorze, ale jakże piękny. Jeśli tylko macie ochotę podzielić się swoimi spostrzeżeniami na temat kompozycji Com uczynił z repertuaru Czesława Niemena, proszę Was w tej kwestii o znak, sygnał w komentarzach. A tymczasem do usłyszenia za tydzień.